Cześć wszystkim, Locksmith amator strony kanału Bez Klucza. Jako że dalej czekamy na paczuszkę, słuchajcie, to w niedzielę na pchlim targu wpadła mi w łapy taka kłódka. Słuchajcie, od firmy Abus, jest to model 78KC, chyba łamane na 50. Ale standardowo, jak to na takich targach, ani klucza, bo tu jest też zamek z tyłu, można otworzyć tą kłódkę poprzez zamek, albo kodem trzycyfrowym. Ani kodu, ani klucza. Więc słuchajcie, sobie siadłem. W ogóle zacznijmy od tego, jak tą kłódkę się otwiera. Trzeba 3 razy przekręcić tarczą w prawo raz, 2, 3 i dopiero teraz w prawo nabierać jakiś tam numer. Powiedzmy, że jest 15. Ok, mamy pierwszą cyfrę. Trzeba zrobić pełny obrót do 15, ustawić drugą cyfrę i trzecią cyfrę. I kłódka powinna się otworzyć. No i siadłem sobie i zacząłem kręcić, tak? Zacząłem szukać jakichś niedoskonałości, czyli jakichś klików, jakichś blokad, innych rzeczy. No, nie szło to jakoś na początku wykwintnie. I w pewnym momencie, słuchajcie, po jakimś tam resecie, raz, dwa, trzy, napiąłem i zamiast iść w lewo, znaczy dalej w prawo, poszedłem, słuchajcie, w lewo i zobaczcie. Cyk. Zwróćcie uwagę na to, że ruch między tymi numerami jest bardzo mały, tak? Na tych fałszywych bramkach. Dalej, cyk. I w pewnym momencie, tutaj zobaczcie, na dziewiątce. Zauważyłem, że przy dziewiątce ten ruch jest, słuchajcie, o dwa numery, tak? Bo już następny będzie, zobaczcie, niecały numer. Więc zapisałem sobie tutaj na kartce dziewiąteczkę. Obróciłem to w drugą stronę o 360 stopni, tak, do dziewiątki i zacząłem iść w drugą stronę, cyk. I szukałem znowu numeru, na którym będzie ten większy, słuchajcie, luz. Tak doszedłem do numeru 22, zobaczcie. Cyk. Jest znowu ogromny luz, prawie o dwa numery, gdzie następny już, słuchajcie, jest malutki. No i zapisałem sobie numer, słuchajcie, 22 i szedłem w drugą stronę i niestety, słuchajcie, no trzeciego numeru już nie udało mi się znaleźć. Nie było takiego wielkiego ruchu na którymś numerze, no ale mając już, słuchajcie, 9,22, mówię, trzeci numer, to po prostu się zrobię metodą prób i błędów. No i siedziałem.
0 i ustawiałem numer, słuchajcie. 22, 9, przepraszam. 9, 22, no tak jak się powinno normalnie otwierać. I po kolei każdy numer. Przekręciłem, słuchajcie, całą tablicę. Już mnie paluchy bolały i nie mogłem trafić. I mówię, że coś jest nie tak, któryś numer pomyliłem, ale w pewnym momencie sobie przypomniałem, słuchajcie, że przy szukaniu tego numeru nie poszedłem w prawo, tak jak się powinno, tylko poszedłem, słuchajcie, w lewo. I mówię, ciekawe, czy to zadziała tak, że ten numer 9 będzie ostatni, a 22, no to już oczywiście będzie w środku. I słuchajcie, zacząłem sobie od początku tak robić. Czyli ustawiłem sobie jedynkę, pełna cofka do jedynki, ustawiłem, słuchajcie, sobie 22 i dziewiątkę na końcu. No i znowu nie zadziałało, reset. I na szczęście mój pierwszy numer nie był gdzieś na końcu, tylko była to, słuchajcie, piąteczka. 5. Potem pełny obrót poszedł na piątkę, na 22 numer środkowy i dziewiątka, która powinna być ostatnia. Cyk. I kłódka się otworzyła. Słuchajcie, przypadkowo przez pomyłkę, że poszedłem w drugą stronę i że wyczaiłem, że te bramki prawdziwe mają duży luz, udało się w bardzo prosty sposób tą kłódkę zdekodować. A już potem, jak siadłem na internecie, chciałem zobaczyć, czy ktoś z lockpickerów lub tam gdzieś tam w YouTubie, po necie wynalazł ten sposób, czy go wymyślił, znalazł, jak tam zwał, tak zwał. Nie, no były podobne, ale nikt takiego jak ja nie zastosował, więc całkiem sympatycznie wyszło. Udało mi się nawet wymyśleć swój sposób dekodowania tego modelu. Jak ktoś z Was ma taką kłódkę, sprawdźcie, no bo ja nie wiem, czy to może było naprawdę duże szczęście, czy po prostu jakaś tam umiejętność, że tak powiem. Ale dobra, pokażę Wam jeszcze teraz kolejny sposób, jak Wam się na przykład nie uda zdekodować tutaj poprzez to szukanie tych cyfr. Jest jeszcze sposób zdekodowania tej kłódki po zwytrychowaniu tego zamka tutaj. To jest zamek krzywkowy, więc nie będziemy się bawili w żadne pojedyncze pikowanie, tylko weźmiemy to, zrejkujemy.
Mamy tutaj potrójne grabie. O, cyk, zobaczcie. I poszło bardzo szybciutko. I tutaj nawet jak jest nieustawione to normalnie można kabłąk w tej kłódce otworzyć. I teraz nie trzymamy tutaj tego tak. Kabłąk tutaj idzie w drugą stronę. Trzymamy, bo tu jest, nie wiem, czy to będzie widać, latarką może poświecę, zobacz, żebyście widzieli. O, tu jest taka blaszka, zobaczcie, jak się zamknie, ona się rusza. Ona się zamyka. A pod tą blaszką, słuchajcie, są te trzy dyski. No, nie będę w stanie Wam ich pokazać. I po prostu tak. Resetujemy naszą kłódkę. I pierwszy dysk to jest dysk, który jest od prawej strony. Czekajcie, założę sobie latarkę na głowę, żeby mi było prosto, żebym widział te dyski. I patrzymy sobie, słuchajcie, na pierwszą, słuchajcie, tą bramkę. I ją będzie widać takie duże wycięcie na dysku. Dobra, jestem tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, 35. Zapisujemy sobie 35. Pełny obrót w prawo do 35. I po tym numerze patrzymy na kolejną. Cyk, cyk, cyk. Ok, mam bramkę. Słuchajcie, numer, zobaczcie, 12. Dopisujemy 22. Ostatni dysk jest bardzo tam schowany i naprawdę trzeba się przyjrzeć, żeby go zobaczyć, ale widać i wystarczy po prostu cyk. Ja się tu przyjrzę. Chyba teraz. Jest numer, słuchajcie, 39. 39, dodajemy dziesiątkę, jest, słuchajcie, przechodzi przez 0 i będzie numer 9. I to jest właśnie wasz kod, czyli tak jak wyszło na początku, tak? 35 było plus 10 jest piątka, było 12 plus 10 jest 22 i 39 plus 10 jest 9. 5, 22, 9. Idealnie zdekodowany szyfr od kłódki. Oczywiście ja tego nigdzie nie rekomenduję, żeby to gdziekolwiek wieszać, bo to jest, nie wiem, No nawet na siłownię na godzinę się nie opłaca. Nic nie wiem, no. Śmieci można zamknąć, żeby ktoś śmieci nie ukradł. Ale bardzo fajnie spędziłem z nią czas. Bardzo fajnie, że się cieszę, że mi się udało wymyśleć nowy sposób dekodowania. I jak ktoś z Was ma taką kłódkę, sprawdźcie proszę ten mój sposób, czy on u Was zadziała. Także nie będę przedłużał. Zachęcam nowych do subskrypcji, bo widzicie, że oprócz pokazywania jakichś starych, obcykanych metod, też staram się coś dla Was wymyśleć. No i dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie jakiś ślad po sobie, jaką łapkę. A my czekamy na paczkę z niespodziankami i będziemy niedługo kręcić dużo lepsze i dużo więcej materiałów. Także dzięki za oglądanie. Cześć!